Dzień dobry, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu horoskop tygodniowy i aurę tygodniową przede wszystkim na dni od trzydziestego marca do piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. W tym tygodniu będziemy pospieszani przez planety do robienia różnych ważnych rzeczy i też szczególnie pierwsza połowa tygodnia może przynieść różne trudne decyzje, trudne informacje, które będziemy musieli jakoś się z nimi zmierzyć. I też to jest taki czas, w którym te jakby sprawy światowe mogą jeszcze wpływać na, na naszą sytuację, ale już od środy tak naprawdę pierwszy poniedziałek i wtorek mogą być trudne, natomiast już od środy ogólnie aura astrolo-, z punktu widzenia astrologii <laughs> na niebie planety zaczną się rozluźniać te trudne układy planet, rozchodzić się ze zgromadzenia pod koniec Koziorożca i na początku Wodnika, gdzie się dużo planet trudnych zgromadziło. Dlatego z punktu widzenia astrologii już w drugiej połowie tygodnia możemy odczuć poprawę aury i powoli, może nie natychmiast, ale powoli wszystko będzie już wracać do w miarę jakiejś normalności. Poniedziałek je-, jeszcze może być trudny, ym, i powinniśmy być dosyć czujni, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy zawodowe i bycie gotowym, y, do kontaktu z przełożonymi, jeżeli pracujecie zdalnie. M-, m, Księżyc będzie w znaku Bliźniąt, więc, y, będziemy dosyć, y, często kontaktować się z ludźmi, y, ale rano Księżyc ustawi się w kwadraturze z Neptunem, co może powodować różne nieporozumienia, y, mijanie się maili, y, trudność w złapaniu ważnych osób, więc bądźmy czujni i tutaj nie odpuszczajmy, jeżeli mamy ważną sprawę do, do załatwienia. Wieczorem natomiast Mars opuści znak Koziorożca, przejdzie do znaku Wodnika. Z jednej strony poczujemy taki, y, y, troszeczkę ulgę i więcej swobody, y, a z drugiej strony zacznie się dla nas czas, w którym bardziej będzie się liczyć to, co jest dla nas osobiście ważne i będziemy bardziej nastawieni na naukę i poszerzanie naszych horyzontów. Zanim to jednak nastąpi, będzie jeszcze wtorek, który jest dosyć trudnym też dniem w takiej całej, e, od połowy marca, tej całej napięciowej atmosferze na niebie. Em, Mar-, Mars, który, y, przejdzie do znaku Wodnika, utworzy, y, koniunkcję z Saturnem, który już też w tym Wodniku jest od, od jakiegoś czasu, od, y, kilku dni. Y, I to oznacza, że będziemy w ten wtorek no, mieli takie poczucie, że cały czas jeszcze, mm, wszystko jest przeciwko nam i musimy dużo pokonywać trudności, omijać różnych regulacji, y, być poddanym różnym, y, ró-, różnym, że tak powiem, przeciwnościom losu i, y, nie będzie nam w ten wtorek łatwo, więc jeżeli coś planujecie ważnego, to ten poniedziałek, wtorek może lepiej odpuścić i, y, wszystko raczej przesunąć na drugą połowę tygodnia, gdzie o wiele łatwiej będzie, mm, dużo rzeczy uzyskać i zrobić. E, we wtorek też, y, Tak naprawdę popołudnie jest takie trudne, ale cały dzień, jeżeli macie coś trudnego do załatwienia, ja bym to po prostu przełożyła na jedny dzień. W środę zdecydowana zmiana aury ogólnie, tak jak mówię, już się zacznie powoli ten uścisk planetarny rozluźniać. W środę Księżyc w znaku Raka też sprzyja nowym inspiracjom, nowym pomysłom, będziemy bardziej ożywieni. Ta pierwsza, ta, ta pierwsze dwie, dwa dni tygodnia nam troszeczkę już dadzą w kość, ale już od środy będzie lepiej. Bardzo dobre momenty w ciągu dnia to przede wszystkim między dwunastą a trzynastą i potem między siedemnastą i dwudziestą, kiedy Księżyc będzie w aspekcie ze Słońcem, a potem w trygonie z Merkurem, więc dobry na wymianę wiadomości, wymianę informacji i też y, jakieś domowe rozrywki. W czwartek Księżyc dalej będzie w znaku Raka i ustawi się od rana między dziesiątą a dwunastą w opozycji do Jowisza z Plutonem. Tutaj warto załatwiać trudne sprawy, umawiać się na spotkania zdalnie, załatwiać ważne telefony, bo tutaj dużo się uda ugrać. Dobry też czas na jakieś finansowe decyzje. Popołudnie też bardzo dobre, szczególnie między siedemnastą a dziewiętnastą Księżyc będzie w aspekcie z Wenus. Tym bardziej to jest też taki dobry moment, żeby załatwiać jakieś sprawy bankowe czy, czy finansowe. Jedyny niekorzystny moment w ciągu dnia to jest wieczór między dwudziestą a dwudziestą drugą, kiedy Księżyc będzie w opozycji z Saturnem i po prostu poczujemy się dosyć znużeni, zmęczeni i jakieś aktywności towarzyskie czy rodzinne mogą nas znużyć i może nawet trzeba będzie je przełożyć. W piątek dynamiczny bardzo dzień. Rano możemy być trochę nerwowi, poganiani przez innych. Tak naprawdę pierwsza połowa dnia w piątek nie sprzyja współpracy, więc jeżeli macie coś robić, bardziej skupcie się na swojej indywidualnej pracy, bo będzie bardzo konfliktowo. Mars będzie w opozy- Księżyc będzie w opozycji z Marsem, w kwadraturze z Uranem, więc ludzie będą wybuchowi. Popołudnie już sprzyja bardziej odpoczynkowi i relaksowi. O dziewiętnastej dziesięć ważne, ważna, ważne wydarzenie na niebie. Wenus opuszcza znak Byka i wchodzi do znaku Bliźniąt, co bardziej nas nastawi właśnie na jakieś rozrywki, szukanie nowego hobby. Ta Wenus w ogóle będzie przez kilka miesięcy w znaku Bliźniąt, co bardzo sprzyja różnym sprawom związanym z nauką i zdobywaniem ważnych wiadomości, ale też poznawaniem ludzi w różny sposób. Sobota i niedziela bardziej odpoczynkowe. W sobotę możemy być troszeczkę znużeni, zdezorientowani. Na niebie bardziej taki aspekt, który sprzyja rozrywce duchowym, różnym sprawom czy medytacjom, takim bardziej wyhamowaniu. Merkury będzie w koniunkcji z Neptunem, więc nic nam się nie będzie chciało. To jest taki dobra wymówka, żeby po prostu odpocząć, nic nie robić. Natomiast w niedzielę na niebie ważny aspekt, Jowisz ustawi się w koniunkcji z Plutonem. Jowisz jest tą dobrą planetą, w koniunkcji z Plutonem zawsze oznacza jakieś zmianę kierunku, jeżeli chodzi o sprawy gospodarcze, sprawy też dotyczące jakichś światowych wydarzeń. Więc w niedzielę też od niedzieli możemy poczuć taki no, nowy powiew, tak, ogólnie w tym, co się wokół nas dzieje. Natomiast wszystkie jakieś ważne rzeczy warto do południa załatwiać, potem już też nam się nie za bardzo będzie nic chciało. Też bardzo odpoczynkowy dzień. Dziękuję za uwagę, życzę Państwu udanego tygodnia i zapraszam na nasz kanał na YouTubie, żeby obejrzeć inne filmiki.
Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!